Miałam 19 lat i romans z księdzem. Wykorzystał mnie i zostawił, ale dzięki niemu poznałam miłość życia. Pojedziesz ze mną do Poznania? Zapytał mnie Marcin po powrocie z pracy. Jutro mam tam konferencję. Oczywiście chciałam pojechać, w końcu to miasto, w którym się poznaliśmy. Choć nie wszystkie związane z nim wspomnienia są miłe. Miałam 15 lat, gdy po raz pierwszy zobaczyłam Poznań. Nie była to rodzinna wycieczka, choć przyjechałam z rodzicami. Moi starzy prawie się do siebie nie odzywali, nie rozmawiali też ze mną. Celem ich wizyty była rozprawa w sądzie, rozwodowa. Ojciec odszedł od nas 2 lata wcześniej, a ja zostałam z mamą, która długo nie mogła się z tym pogodzić. Płakała, narzekała na wszystko, robiła awantury o drobiazgi. Przebywanie w domu stało się koszmarem ponad moje siły. Znalazłam ludzi, którzy potrafili zmienić szarą codzienność w kolorowe święto. Alkohol i inne używki pomagały nam się bawić i zapominać. Wagary, kurator, wyrok za kradzież i w końcu postanowienie sądu o umieszczenie mnie w ośrodku wychowawczym prowadzonym przez siostry zakonne w Poznaniu. Nowe miejsce, nowi ludzie i zupełnie nieznane mi zasady. Ciężko było, ale szybko dostosowałam się do panujących tam reguł. Popołudnia i wieczory spędzałam nad książkami, zamiast kombinować i walczyć z zakonnicami, jak większość wychowanek. Po 3 latach, jako przykładna wychowanka i najlepsza uczennica, uczestniczyłam w rozmowach dotyczących zasad panujących w ośrodku, które z nowymi wychowankami prowadził ksiądz Krzysztof. Mogłam już samodzielnie wychodzić poza ośrodek, poznawałam więc Poznań, przygotowywałam się do matury. Po kolejnym spotkaniu z nowo przyjętą dziewczyną, która z góry odrzucała wszystko, co proponował ośrodek, ksiądz Krzysztof poprosił, żebym została chwilę w rozmównicy. Byłam pewna, że chce mnie poprosić o opiekę nad zbuntowaną nastolatką. Tymczasem on zaczął wychwalać mnie i rzekome porozumienie, które nas łączy. Nie bardzo wiedziałam, o czym mówi, ponieważ traktowałam go zawsze z dużym dystansem. Pomimo niewątpliwego uroku osobistego i bardzo męskiej urody, dla mnie był tylko księdzem. Miesiąc przed egzaminami maturalnymi ksiądz Krzysztof zaproponował, że zabierze na 3 dni kilka najzdolniejszych uczennic do ośrodka oazowego, żeby tam mogły w skupieniu powtórzyć wyuczony materiał oraz nabrać sił do ciężkiego egzaminu. Siostry z entuzjazmem przystały na tę propozycję i ja też zostałam wytypowana do wyjazdu. To były niesamowite 3 dni, które wiele zmieniły w moim życiu.
Zapomniałam na chwilę o dźwięku dzwonka sygnalizującym pobudkę. Posiłki, o wszechobecnych kobietach w habitach i zdemoralizowanych koleżankach. Dostałam jednoosobowy pokój z widokiem na Babią Górę, w którą wpatrywałam się godzinami, zadając sobie samej pytania, które mnie zawstydzały. Czy to, co się dzieje między mną a księdzem Krzysztofem, jest możliwe? Ksiądz Krzysztof przyszedł do mojego pokoju. Wiedziałam, po co przyszedł i co się zaraz stanie, a jednocześnie było to dla mnie ciągle nierealne. Gdy mnie dotknął, przytuliłam się do niego mocno i pozwoliłam, żeby zabrał mnie w erotyczną podróż. Już nie był dla mnie księdzem. Stał się moim ukochanym Krzysztofem. Po powrocie do ośrodka musiałam skupić się na maturze. Tymczasem byłam szaleńczo zakochana. Krzysztof przyjeżdżał codziennie rano do pracy w ośrodku, kończył pracę po południu i wracał do siebie. Widywałam go w czasie nabożeństw, w stołówce, podczas spotkań z grupą. Bałam się, że z mojego spojrzenia wszyscy wyczytają to, co nas łączy. Oszukiwaliśmy siostry i wychowanki, że choć na chwilę zostać we dwoje, żeby się tylko dotknąć i przytulić. Telefony komórkowe stały się naszymi sprzymierzeńcami. Czułe słowa, SMS-y, pytania i wyznania mogły fruwać między nami jak niewidzialne motyle szczęścia. Nic nie miało dla mnie znaczenia, poza tym, żeby być z Krzysztofem. Los jednak nam sprzyjał. Skoro nikt się nie domyślił tego, co dzieje się między nami. Było piękne lato, zdałam maturę, miałam Krzysia, wolność i piękne plany. Krzysztof chciał zrezygnować z kapłaństwa i spędzić resztę życia ze mną. Byłam szczęśliwa, chociaż z nikim nie mogłam podzielić się swoją tajemnicą. Postanowiliśmy, że Krzysztof wynajmie w Poznaniu mieszkanie, w którym zamieszkam, a on niebawem do mnie dołączy. Teraz spędzał ze mną każdą wolną chwilę. Przez pierwsze dni żyłam jak w amoku. Poznawałam miłość, uczyłam się jej i syciłam nią. Później powoli do naszego raju wkraczała rzeczywistość, starokawalerskie nawyki Krzysztofa i moja naiwność. Krzysztof, który ciągle był księdzem i nadal ukrywał nasz związek przed światem, zwlekając zresztą z wyjawnieniem prawdy, zaczął stawiać mi wysokie wymagania dotyczące prowadzenia domu. Znalazł mi pracę w sklepie, twierdząc, że powinnam dołożyć się do kosztów utrzymania wspólnego mieszkania. Ciągle byłam zakochana, więc robiłam wszystko, żeby go zadowolić, żeby przyziemność nie zakłócała naszej miłosnej euforii. Gdy jego mama przyjechała do Poznania, na czas jej wizyty musiałam się wyprowadzić, zacierając wszelkie ślady swojej obecności w mieszkaniu, bo ona tam nocowała. Wróciłam na kilka dni do swojego rodzinnego domu, kilkadziesiąt kilometrów od Poznania. Mama była szczęśliwa, a ja zaś nieobecna duchem. Opowiedziałam mojej mamie o tym, że mam swoją miłość, o tym, że nie mieszkam z przyjaciółką, tylko z ukochanym, który nadal jest księdzem.
Widziałam, że była zszokowana, ale chyba zrozumiała, że albo zaakceptuje mój wybór, albo straci ze mną kontakt. Musiałam tak postawić sprawę, Krzyś był dla mnie najważniejszy i pomimo ostatnich zgrzytów nie mogłam się doczekać, aż znowu będziemy sami. Gdy wracałam do Poznania, mama obiecała, że w najbliższym czasie do nas przyjedzie. Nie przyjechała, nie było najbliższego czasu. Krzysztof na mnie nie czekał, miał wyłączony telefon, a z mieszkania zniknęła część jego rzeczy. Odchodziłam od zmysłów i nie wiedziałam, co się dzieje. Zdobyłam się na odwagę i zadzwoniłam do ośrodka. W trakcie rozmowy z siostrami, jakby od niechcenia, zapytałam o księdza Krzysztofa. Dowiedziałam się tam, że nie wrócił, że wziął roczny urlop i z przyczyn osobistych, a tyle wiedziałem sama, gdzieś wyjechał. A wieczorem zadzwoniła do mnie jego mama. Bardzo nieprzyjemnym tonem oznajmiła, że Krzysztof wrócił z nią do domu rodzinnego, zgłosił się do kurii, wyznał swój grzech i natychmiast został wysłany na rok do Afryki. Miałam do niego nie dzwonić, nie szukać kontaktu z nim i nikomu nie opowiadać o tym, co zrobiłam. Co zrobiłam? Ze słów tej kobiety wynikało, że zastawiłam sidła na pobożnego księdza, uwiodłam go i wykorzystałam. Wkrótce ktoś przyjechał po resztę rzeczy Krzysztofa. To był Marcin, jego kuzyn. Gdy stanął w drzwiach, taki podobny do Krzysztofa, ale bez znienawidzonej koloratki na szyi, taki bliski, a jednocześnie zupełnie obcy, rozkleiłam się. Marcin wprosił się na herbatę, przygadaliśmy kilka godzin, a kiedy wychodził, wiedziałam, że mam w nim przyjaciela. Teraz mieszkamy razem na południu kraju. Przeszłość została daleko za nami. Mimo to chętnie odwiedzę jutro Poznań. Przecież właśnie tam poznałam Marcina i tam spędziliśmy razem piękne studenckie lata. Tam też poznałam różnicę między fatalnym zauroczeniem a miłością. Za nami pierwsza historia, czas na historię numer 2. Rodzice wykleli Kasię, bo zaszła w ciążę z moim synem. Biedaczka nie miała się gdzie podziać, więc przyszła do mnie. Syn był za granicą, a jego dziewczyna przyszła do mnie po pomoc. Nie wahałam się ani chwili. To dla ciebie, mamo. Wcisnęła mi w ręce bukiet róż, a ja patrzyłam na nią zdezorientowana. Jakie święto miałabym obchodzić 5 marca? Przede mną stała moja synowa. No prawie synowa, bo ślub zaplanowali na któreś święta, żeby Staś zdążył podrosnąć. Może nawet razem z chrzcinami. Dla mnie? Zdziwiłam się. Dziś jest dzień teściowej. Ponieważ do Dnia Matki jeszcze trochę czasu, stwierdziłam, że najpierw obejdziemy dzień teściowej. Chciałam podziękować.
Mój Michał akurat skończył 26 lat. Aż trudno mi uwierzyć. Praktycznie wychowywałam go sama, ponieważ nie zgodziłam się na ślub z przymusu, znaczy się z powodu ciąży i związek się rozpadł. Jedyny kontakt z tatusiem to comiesięczne alimenty. Michałowi powiedziałam, że ojciec wyjechał. Nie wiem, czy uwierzył. W każdym razie z czasem przestał drążyć temat. Finansowo był więc zabezpieczony, dopóki się uczył. Ja zarabiałam zawsze średnią krajową, więc nie było źle. Tym bardziej, że po śmierci babci dostałam w spadku małe mieszkanko w starej kamienicy. Nic więcej, do szczęścia nie potrzebowałam. W miłości i tak nie wierzyłam. Oczywiście poza miłością matczyną. Michała wychowywałam najlepiej jak umiałam. Skończył studia, potem wyjechał za granicę, na szczęście wrócił. Dla niej. Mamo to Kasia, kochamy się i kiedyś się pobierzemy, powiedział po powrocie. Nie znałam jej wcześniej. Jest trochę młodsza od Michała. Kilka miesięcy wcześniej skończyła studia i zaczęła staż w urzędzie pracy. Byłam wdzięczna Kasi za to, że jest, bo dzięki niej odzyskałam syna. Nie wyobrażam sobie pustki wokół mnie. Masz się czym martwić, pocieszały mnie koleżanki z pracy. Dziecko odchowane, a ty się pustką przejmujesz. Zyskałaś przynajmniej czas dla siebie. Pewnego wieczoru pod koniec lata stanęła przede mną zapłakana Kasia z niedużą walizką w ręce. Jestem w ciąży i nie mam dokąd pójść. Strasznie się pokłóciłam z rodzicami i nie wrócę do domu. Czy mogę tu przenocować? Wyrzuciła z siebie jednym tchem. To dziś w tym naszym liberalnym świecie takie sytuacje jeszcze się zdarzają? Nie do wiary, że rodzice jak lata temu mogą się odwrócić od córki tylko dlatego, że jest w ciąży, pomyślałam z oburzeniem. Kasia wyraźnie wzięła moje milczenie za objaw wahania. Z rezygnacją spuściła głowę. Nie miała dokąd pójść. Michał był akurat w Londynie, musiał pozamykać swoje sprawy przed powrotem do Polski. Pani jest zaskoczona, przepraszam, nie chcę się narzucać. Potem z Michałem znajdziemy coś. Pomyślałam, że może... Jasne, wejdź, przerwałam jej. Zostań tak długo, jak tylko chcesz. Zaprowadziłam ją do pokoju Michała, prawie natychmiast się położyła. Dopiero następnego dnia opowiedziała mi o swoich rodzicach, którzy zaplanowali dla niej inną przyszłość. O ojcu, który jak gorliwy katolik nie mógł przeżyć, że jego ukochana jedynaczka zaszła w ciąży z byle kim, jak miał się wyrazić, a w dodatku o zgrozo przed ślubem.
Czy pani wie, że oni chcieli mnie wysłać do jakiegoś domu samotnej matki? Miała łzy w oczach. Splamiłam honor rodziny. Dziękuję, że mogłam tu zostać. Michał dużo mi o pani opowiadał. Ja od razu pomyślałam, żeby tu przyjść. Pogłaskałam ją po głowie. Byłam zbulwersowana, ale próbowałam tłumaczyć jej rodziców zdenerwowanie. Wiem, że nie tak miało być. Dopiero zaczęłam staż, nie mam umowy na stałe. Michał też jeszcze nie znalazł tu pracy, ale w życiu nie wszystko da się zaplanować, prawda? Patrzyła na mnie z nadzieją. Została u mnie. Miesiąc później wrócił Michał. Mieszkaliśmy we trójkę aż do rozwiązania. Staś urodził się 1 lutego. Potem bardzo chcieli pójść na swoje, czyli do mieszkania, które wynajęli. Nie miałam im tego za złe. Wiadomo, młodzi tak wolą. Potem szybko przyzwyczaiłam się do życia w pojedynkę, ale już nie narzekam na samotność, bo choć minął rok, to dzieci o mnie cały czas pamiętają. Michał dużo pracuje, ale Kasia co dzień dzwoni albo wpada. Dzień teściowej? Nawet nie wiedziałam, że takie święto istnieje. Wyznałam jej tamtego dnia, kryjąc wzruszenie. Wiedziałam tylko, że są kawały o teściowych. One na pewno mamy nie dotyczą, powiedziała Kasia, całując mnie w policzek. Fajnie, że widzi we mnie drugą mamę. Jednak z całego serca chciałabym, żeby jej rodzice się z nią pogodzili, a młodzi nadal czekają na to ze ślubem i chrzcinami i żeby cieszyli się ich szczęściem. Tak, jak ja. Moi drodzy słuchacze, dziękuję za wysłuchanie tych dwóch historii. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, zachęcam do zostawienia subskrypcji i obserwowania codziennie kanału. Będą nowe filmy, obiecuję. Z mojej strony to tyle na dziś. Dziękuję bardzo i do usłyszenia wam wszystkim.